Niby randka.
A teraz dowiemy się czegoś o fascynującej czarnej wdowie. Jak większość araneidów, czyli pająków, to dla tych, którzy nie uważali na lekcjach, czarna wdowa żywi się innymi owadami. Większość pająków ma gruczoły jadowe, jednak jad czarnej wdowy nie ma sobie równych. Jest groźny nawet dla ludzi. A szczególnie dla dzieci, które nie uważają na lekcjach. Czarna wdowa unieruchamia ofiary wydzieliną, następnie zaś nakłuwa ich ciała i powoli wysysa z nich soki.
Ekstra!
<clears throat> Zatrucie jadem czarnej wdowy objawia się silnymi bólami brzucha, porażeniem przepony, nadmiernym poceniem i obrzękiem powiek. A przecież to tylko jeden z niezliczonych cudów, które skrywa matka natura.
Ta nowa Patsy McCloud jest jakaś dziwna, prawda? Ciągle się patrzy w naszą stronę.
Każ jej przestać!
Co przestać?
No ona mnie dosłownie pożera wzrokiem, pogwałca moją intymność.
A może ona się w tobie podkochuje?
Machała do mnie. Machała do mnie.
Luszyn, ocknij się, co? Poszła sobie.
Całe szczęście. Marie... A!
Jesteś Lucien Cramp, mam rację? Sporo się o tobie nasłuchałam. Jesteś prawdziwą legendą, wiesz? Tak sobie pomyślałam, że może byś do mnie jutro wpadł, co?
Luszyn mówi, że bardzo chętnie.
No to cudownie! Tak koło południa. Wielkie dzięki! Pa, pa!
Luszyn idzie na randkę.
Ona chyba chce ze mną chodzić.
Ej, jedzie ci z paszczy!
Jak to jedzie? Marie, czy ja mam nieświeży ten, no wiesz, oddech?
Wiesz, trudno mi to ocenić, Luszyn.
Śmierdziel!
Muszę na niej jutro zrobić odpowiednie wrażenie. Trzeba wszystko zaplanować. Ciągle nie mogę uwierzyć, że chciała się ze mną spotkać.
Może pod niedoskonałą powłoką cielesną dojrzała bogactwo twojego wnętrza.
Nie inaczej. No, co ty na to? Czy to oddaje moje prawdziwe ja?
Mam szczerą nadzieję, że nie.
Ha! Teraz wyglądasz jeszcze bardziej frajersko!
Marie? A jeśli złośliwy komentarz mojego brata jednakowoż odzwierciedla tendencje dzisiejszej mody? A może lepiej włożę coś innego? Patsy McCloud, podejście 15. O, moje uszanowanie, droga Patsy. Przyjmij je, proszę. Pozwolisz, że wejdę?
A mam wybór?
Jak było?
Idealnie, Lucien, wprost idealnie.
O, moje uszanowanie, droga Patsy. Przyjmij je, proszę. Pozwolisz, że wejdę? Nie, to ciągle jeszcze nie brzmi wystarczająco naturalnie. Proszę cię, Marii, jeszcze jeden raz.
O.
Łaj, dzień dobry, Patsy. Jestem Lucien i strasznie jedzie mi z paszczy. <laughs>
Jedzie z paszczy? Marii, czy ja naprawdę tak się zachowuję?
Oczywiście, że nie, Lucien. To tylko typowe zagranie Wayne'a, żeby cię zdenerwować.
Lucien, mógłbyś mi podać groszek?
Nic jeszcze nie zjadłeś, Lucien. Masz znowu jakieś kłopoty z żołądkiem? Pytam, bo nie wiem, czy przygotować ten ekstra mocny odwaniacz powietrza.
Nic mi nie dolega. Tylko nie chcę mieć między zębami resztek jedzenia. Mogłoby to się odbić na świeżości mojego oddechu.
Nasz głupek randkę ma jutro.
Randkę!
Nie żadną randkę. To tylko spotkanie z nową koleżanką. Nową koleżanką, która uważa, że jestem żywą legendą.
Nowa koleżanka? Jakie to słodkie. Musisz być jutro w formie, Lucien. Kobiety zawsze wybierają najczystszego mężczyznę.
Mamo, czy mogłabyś mi polecić jakieś produkty czyszczące?
Och, wiedziałam, że kiedyś nadejdzie ten dzień. Zaraz coś znajdę. Nie martw się, słońce. Mam tu wszystko, czego dusza zapragnie.
Cześć, jestem Lucien i jestem mega frajerem. Mega frajerem, mega frajerem, mega frajerem.
Jestem całkiem normalny. Jestem całkiem normalny. Jestem całkiem normalny. Jestem całkiem... To ślad po długopisie? Czy jakaś krosta? Muszę się doczyścić, doczyścić, doczyścić.
Lucien, coś jakoś wyglądasz inaczej.
Muszę zrobić dobre wrażenie na randce.
No cóż, widać, że się mocno starałeś.
Tak, prawda, że świetnie wygląda. Jesteśmy z niego tacy dumni.
A, proszę, nie pognieć mi włosów!
Taki syn to skarb.
To ja idę na randkę. Pa, pa.
Pa, słońce! Dobrej zabawy! Życzę szczęścia!
Oj, bardzo mu się przyda.
No to jazda. To ja? Uszanowanie, proszę Patsy, to dla ciebie.
Lucien? To naprawdę ty? Wiesz, mam świetną wiadomość. Ta sprawa, którą wtedy do ciebie miałam, to już nieaktualne.
Jak proszę?
Tak, Orwell się roztył i zrobił strasznie leniwy, a ja się martwiłam. Dlatego chciałam, żebyś przyszedł. Słyszałam, że masz świetne podejście do zwierząt. <laughs> Ale już mu się poprawiło.
Orwell?
Jaka miła niespodzianka, bracholu! Fajnie, że do nas wpadłeś.
Wayne?
Twój brat przyszedł i własnoręcznie zrobił Orwellowi maszynę do ćwiczeń. Jest taki twórczy. Prawda, że świetna? Orwell ją uwielbia.
Wayne?
Lucien, nie wyglądasz najlepiej. Może idź teraz do domu i trochę odpocznij.
Tak, to chyba będzie najlepsze wyjście. Także szerokiej drogi, śmierdzielu! <laughs>
Ach.